Dzień dobry, Beata Paszke-Sobolewska, ja jestem prezesem spółki Torquay. Torquay to pojazd o napędzie mechanicznym, skonstruowany i zbudowany w Toruniu, lokalnie. Tu korzystaliśmy również z dofinansowania unijnego z Kujawsko-Pomorskiej Agencji Innowacji. Nasz pojazd, który prezentujemy dzisiaj Państwu, to jest pojazd typu sport, dla sportu, fitnessu i rekreacji.
Dzień dobry, mam na imię Daria Tojs, prowadzę pracownię artystyczną Uszyj Mi się. Dzisiaj z okazji Dni Otwartych Funduszy Europejskich prowadzimy krawieckie warsztaty. Możemy uszyć sobie poszewkę na poduszkę, prowadzimy również zajęcia z malowania tkanin, możemy pomalować sobie zwierzaki.
Nazywam się Adrian Fałkowski, jesteśmy właśnie na stanowisku druku trzy D. Mamy drukarkę, mamy też długopisy. Długopisy są takimi zminiaturyzowanymi drukarkami, w których zamiast wszystkich silników krokowych sterujemy własną ręką, własnymi mięśniami. Na długopisach można stworzyć takie obiekty jak ta wieża Eiffla. Pozwalają nie tylko pisać płasko, a także w przestrzeni.
Znajdujemy się w, w Urzędzie Marszałkowskim, gdzie ja, D J Function, prowadzę warsztaty e, D J-ingu, e, gdzie szkolimy młodych adeptów sztuki e, turntablizmu, produkcji, e, fingerdrummingu i wszelkiego, wszelkich pochodnych e, tej jakby dziedziny e, muzyki.